Ej, my mamy za mało! Ja
Mamy tarczę. To są łatwe, w ogóle nie wysokie. Nie podoba mi się.
To co, lądujemy?
Tak.
Dół!
Ojej.
Wiecie.
Bo jeszcze, bo jeszcze musimy jeszcze tutaj z ziemi chodź. Będzie. Jeszcze chwila. Już wiem. O tak.
Które całe? No całego to nie. Tyle, ile potrzebujesz.
To będzie nasze ten. Takie przywo przywo przywoływanie kosmitów. Nie no, nie da się tego jakoś szczepić.
Mamy taką nowoczesną technologię, że przerabiamy zwykłe rzeczy na niezwykłe.
Są zadania do wykonania, są to zadania badawcze. Te zadania każą wam pobrać różne próbki, przeprowadzić rutynowe operacje naukowe w przestrzeni kosmicznej. Kto zrealizuje wszystkie zadania z tej karty, będzie mógł się zgłosić do komputera. Ja dzisiaj reprezentuję komputer i dostanie mapę. I będzie mógł wtedy już odszukać górę listów.
Pokaż, pokaż mi.
Meteoryt!
Czekaj, pokaż mi meteoryt.
Gabrysia!
Do kamery.
Do kamery, pokaż meteoryt.
Ma dziurki.
Nie, ty chodź tu!
Meteoryt. Do łaskotania. E, zamknięte.
Sprzątam cię. Mam meteoryt.
A te wszystkie planety są we wszechświecie dywizjonu trzysta trzy.
Ojej.
Ktoś był.
Trzymaj skrzynkę. Trzymaj skrzynkę. Dziewczyny, szybko!
Teraz będziemy musieli przejść labirynt. Przed wami jeszcze ostatnia przeszkoda. Góry strzeże tajemniczy labirynt.
Nie podpodiono.
Następny.
A, już wiem. Już wiem. Można jeszcze raz spróbować?
Każdy będzie mógł spróbować.
A może inna osoba teraz?
Po kolei.
Hej, cukier, Bobby!
Co?
Tam odpadło.
O kurde.
Naprawimy na górze.
Naprawimy na górze, dajcie nam na górze. O.
Dobrze się tak. Ufolutki rządzą. Nie, nie, ty, ty musisz... Będzie zawsze latać.
Potwór z Loch Ness. Jego imię to Grizzly. Ten potwór strzeże y, zamku od lat.
Zamku od lat.
Kto tam wejdzie, nie wiadomo, czy kiedyś... Y,
Wyjdzie. Grizzly żyje tysiąc tysięcy lat. Żywi się przyrodą. Historia. Grizzly chce się zemścić na człowieku, y, który zabił jego mamę. Od tej pory Grizzly próbuje się zemścić. Na tym, na tym się kończy, na tym kończy ta historia. Od tej pory Grizzly straszy w całej Polsce.
Dziękuję.
A jakby mu zrobić, zobaczcie z tego?
Wow.
Taki fachowy.
Właśnie.
Co?
Ale, a może to być y, przykrycie na tym?
Aha, że taka kołderka.
Dobra, kołderka będzie. Robię właśnie ogrodzenie. Ale robię kwiatki.
Nie, zaraz.
Tam jest! Lecimy!
Tutaj jest krwi napisane i tutaj jest krew też.
Dobra, ja przemontowuję, bo ja wcale Gaba. Gaba. Nie. Siadaj.
Gdzie jest? Muszę tak robić?
Chcielibyśmy też o nim opowiedzieć.
Ula, albo dalej ma. Kto chce kwiaty? Ja, ja, ja chcę. Za ile? Za sto złotych. A, za karę ci wszystkie zdeptam. Teraz znowu. Kto chce kwiaty? Kto chce kwiaty?
Fajnie jakby on wyglądał jak taki domek na drzewie.
Tylko za złotówkę. Ja, ja. I nurkuję. Nazywam się Potwór Kwiatowy. Jak ktoś mnie oszuka i zdepta moje kwiaty albo ukradnie kwiaty za moje, z mojego sklepu, to wtedy go zjadam. Jeszcze żywię się kwiatami, które mają buzię i zjadają dobrych ludzi.
Patryk, fajnie tak, tak, tak skok skoczyć?
Pią.
Jest, jest, Angelika!
A dobrze płacicie?
Mnie ugryzło niedawno kulka. A naprawdę mnie mrówka ugryzła i miałam takiego siniaka.
Tam, gdzie skakałeś.
Dokładnie.
Oh no! Gdybym o tym wiedział, to bym tam nie skakał. Mogę kamerować?
Możesz mieć wywiad.
Szło do jakiegoś zabójstwa.
Podobny do ślimaka.
Znaczy?
Nie, nie, nie zabijajcie go.
Nie, ja tak nie mówiłam. Nie mówię, na pewno.
Właśnie, gdzie jest Michał?
Wiem, że to...
Michał poszedł do domu.
Tak?
On ma prawo żyć! On go nie chcą zabić.
Nie da się.
I ten kierowca. Da się.
No, myślę, że się da.
A, a będzie się takiego dało stworzyć?
Ja go filmuję. Jest, filmuję. No, fajnie. Powiecie coś o nim?
Eee, a co mamy mówić? Albo czym? Co?
Zobacz, patrz.
To ja powiem Markowi, bo myślę, że
Czego szukasz, Gabryś?
Eee, dziura.
Czego?
Mój, mój autko wiatrowe, jak wieje wiatr, to... Kurczę.
Moje to będzie. Świnki morskie są smocze?
Wyspy też nie
Nadal nie mogę patrzeć.
Zobaczcie, jak ja, jakie ja to małe zrobiłam. Kropka. O, kropka jakby można by było. Aha. To są znaki i pisaliśmy o nich i układaliśmy.
Jakie tam jakieś kosmiczne domki są. Co pozbierali, to, to wiesz, to zrobili. O, kapsle tam są. Obserwatorium nowych form życia. A to jest kapsuła do wypraw kosmicznych. Także się sobie przeczytamy, co tam dalej.
A teraz zapraszamy też do tam statku.
Aha.
Proszę wszystko.
To nie wolno ruszać, to dzieci zrobiły, tak. No.
Ale mnie, ale mnie bardziej pasuje tak.
Tak, jeszcze rączką?
Jeszcze wodę. Ciociu, ciociu, i teraz się zobaczy. Inne, że w to. O. Nie tak, tylko że...
Tak, jeszcze można zrobić tak.
Mogą być też kosmiczne płomienie, które z palców wylatują. Płomienie mocy. Kosmici takie mają.
I później nazywamy.
I o tu są zwierzęta, to jest wodospad, taki wodospad i tu drzewa wyrosły. A na zewnątrz są znaki, a na zewnątrz są znaki kosmiczne.
Która planeta jest najbliżej Ziemi? Gdzie trzecia?
Głowy jest tam, tam, ale to trzeba się przyjrzeć dookoła, no to są tam trzy. Tam jest, z tej strony widać.
Dobrze.
Jestem kosmitą czystej krwi.